Zaprezentuję Państwu sposób wykorzystania harmonogramu wypłat przy tworzeniu listy płac w module Kadry i Płace systemu RAX SQL. W pierwszej kolejności pokażę tradycyjny sposób tworzenia listy płac. Z górnego menu wybieramy opcję Płace, a następnie listy płatnicze. Pojawia się nowe okno zawierające listy płac. W lewej części ekranu wybieramy okres płatniczy, za jaki będzie tworzona nowa lista płac. Następnie naciskając prawy klawisz myszy wybieramy Dodaj listę płatniczą. Pojawia się okno z domyślnymi parametrami listy płatniczej, które oczywiście możemy zmodyfikować według naszych potrzeb. Po naciśnięciu Zapisz lista zostaje utworzona. Następnie przechodzimy do okna wyboru pracowników. W lewej części ekranu pokazuje się struktura kadrowa firmy wraz z pracownikami przypisanymi do poszczególnych elementów tej struktury. Wybieramy osoby, które mają pojawić się na liście płac, a następnie zatwierdzamy. Następuje przeliczenie listy płac i zostaje wygenerowany raport z wykonanych operacji. Możemy już zobaczyć gotową listę płatniczą wraz z listą osób, których wynagrodzenie znalazło się na liście. Ten sposób tworzenia listy płac, wymagający każdorazowo ponownego wyboru pracowników do danej listy płac, jest dobrym rozwiązaniem dla małej liczby pracowników i stałego terminu realizacji wypłat. W przypadku firm zatrudniających większą liczbę pracowników, którym wynagrodzenia wypłacane są cyklicznie, ale w różnych terminach, np. zależnych od miejsca przypisania w strukturze organizacyjnej, narzędziem, które w znaczny sposób ułatwia i przyspiesza tworzenie list płac, są harmonogramy wypłat. Spróbujmy teraz stworzyć przykładowy harmonogram wypłaty. Z górnego menu Płace wybieramy harmonogramy wypłat, umowy o pracę. Pojawia się lista harmonogramów wypłat już utworzonych wcześniej w systemie. Lewym przyciskiem myszy otwieramy rozwijane menu i wybieramy Dodaj. Otwiera się okno edycji nowego harmonogramu. Pierwszym krokiem jest nadanie nazwy dla nowo tworzonego harmonogramu, np. Handlowcy Warszawa. Następnie możemy zaznaczyć, czy to będzie lista podstawowa, czy też dodatkowa oraz określić zakres dat obowiązywania danego harmonogramu. Przechodzimy teraz do określenia terminu realizacji harmonogramu wypłaty i wybierając sposób określenia wypłaty i numer dnia wypłaty, określamy w tym przypadku, iż wypłata będzie realizowana w ostatni dzień miesiąca kalendarzowego. Mamy już określone podstawowe parametry harmonogramu wypłat.
Teraz pora na wybranie pracowników, którzy w ramach tego harmonogramu będą otrzymywać wynagrodzenie. Wybierając Dodaj, wyświetlamy okno z listą wszystkich osób zatrudnionych. Teraz możemy odznaczyć całą listę i wybierać pracowników indywidualnie z listy ogólnej lub skorzystać z widocznej w lewej części ekranu struktury kadrowej firmy i wybierać do harmonogramu całe grupy pracowników lub poszczególne osoby z różnych grup kadrowych. Zaznaczamy wybrane osoby i zatwierdzamy. Wybrani pracownicy zostali przypisani do tworzonego harmonogramu, który następnie zapisujemy. Nowy harmonogram pojawił się jako kolejny na ekranie wśród innych zdefiniowanych wcześniej harmonogramów wraz z listą przypisanych do tego harmonogramu pracowników. Teraz, mając gotowy harmonogram, możemy w łatwy i szybki sposób stworzyć nową listę płac. Ponownie z górnego menu wybieramy opcję Płace, a następnie listy płatnicze. Wybieramy miesiąc, za który ma być stworzona lista płac i prawym klawiszem myszy wybieramy Dodaj. Pojawia się okno z parametrami listy płatniczej. Wybieramy w nim rodzaj harmonogramu, według którego mamy stworzyć listę płac, a następnie zapisujemy. Pojawia się lista pracowników z zaznaczonymi osobami, które są objęte harmonogramem. Co ważne, na tym etapie możemy łatwo dokonać zmian na liście, dodać pracownika do tej listy płac spoza osób objętych harmonogramem lub usunąć innego pracownika stworzonej listy płac. W przypadku, gdy nie mamy potrzeby dokonywania częstych zmian na liście pracowników objętych danym harmonogramem, możemy automatycznie przejść do przeliczania listy płac. Załóżmy jednak, że chcemy dokonać zmiany, a więc zaznaczamy zmiany na liście, zatwierdzamy i następuje naliczenie płac. Po zakończeniu obliczeń pojawia się raport z operacji. Powstała nowa lista płac, gdzie widzimy objęte nią osoby oraz w prawej części ekranu poszczególne składniki wynagrodzenia. Jak widać na przedstawionym przykładzie, harmonogramy wypłat usprawniają pracę przy dużej liczbie zatrudnionych i skomplikowanych systemach wypłat. Możemy je tworzyć niezależnie zarówno dla umów o pracę, jak i umów cywilnoprawnych. Dziękuję za uwagę.